Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na film pod tytułem Co ród ze strony mamy chce Ci przekazać. Dziś będę skupiać się na rodzie ze strony mamy, a w następnym filmiku nagram taki filmik pod tytułem Co ród ze strony taty chce Ci przekazać. Ktoś mi niedawno właśnie napisał, że fajnie by było, żeby taki filmik zrobić, przekaz od rodu, ale oddzielić to raz od mamy ze strony mamy, drugi raz od taty ze strony taty. I tak właśnie pomyślałam, że może dzisiaj to jest ten moment. Akurat wróciłam z miasta, jest już dość późno. Byłam dzisiaj właśnie z synem w szkole artystycznej, miał zajęcia. Ja w międzyczasie właśnie w czwartki, jak on ma zajęcia w szkole artystycznej, to jeżdżę do takiej dziewczynki, nastolatki, udzielam jej korepetycji z języka niemieckiego i no, dziewczynka fajna, inteligentna, ale ma spektrum autyzmu, ma spektrum Aspergera, chyba wszystko razem i pewnego rodzaju też A D H D. I tak za każdym razem, ile to dziecko uczy mnie pokory, spokoju i cierpliwości. Tak. I tak właśnie mm, siedziałam u niej, czekałam, jak rozwiąże mi te mm, ćwiczenia. I tak w międzyczasie sobie myślałam, co wam nagram? Czy mi się będzie chciało już wieczorem, bo dziś wyjątkowo tak późno. Ale pomyślałam, tak mnie ten ród woła. I ja sobie też dzisiaj z wami wybiorę. Także wybierzcie. Jeden, dwa i to jest trzy. Dobrze, mam nadzieję, że już jest wybrane, nie będę przedłużać. Jedyneczka. Wybór jedyneczek. I patrzymy sobie, co ród ze strony mamy chce Ci przekazać. Hmm. Wiem, że nie spodoba się to wielu, wielu z Was, ale karty mówią, one nie kłamią, że jesteś w pewnym sensie osobą wybraną do tego, żeby coś w tym rodzie przepracować, żeby coś w tym rodzie uzdrowić. Tak. I tu mocno jest pokazany ród ze strony mamy. To jest właśnie ta energia, to jest ta energia. Czy Ty miałaś bądź masz w dalszym ciągu właściwą, poprawną, dobrą relację z mamą?
Albo z kobietami w tym rodzie? Czy ty czasem nie jesteś w takiej sytuacji, że ktoś w tym rodzie ciebie wykluczył? Albo inaczej, albo ktoś został w tym rodzie wykluczony i ty możesz tak jakby troszkę powielać schemat tego kogoś, tej osoby. Co tutaj ten ród ze strony mamy chce ci przede wszystkim przekazać? Że masz być sobą, masz być autentyczną wersją siebie. I możesz być osobą obdarowaną talentami, darami, umiejętnościami po swoich przodkiniach. Możesz być osobą, która ma coś z wiedźmy. Może twoje babcie, prababcie, ktoś w rodzie właśnie był w ten sposób utalentowany, miał taki dar. I ty możesz takie coś w sobie mieć. Przyjrzyj się temu. Jeżeli gdzieś nie jest to z tobą po drodze, nie siedzisz w tych tematach ezoterycznych za bardzo, nie interesujesz się tym, to znaczy może interesujesz się tym, ale nigdy nie, nie zastanowiłeś czy nie zastanowiłaś się nad tym, żeby w tym temacie działać, to być może warto by było w tą duchowość iść. Ja tutaj bardzo mocno wyczuwam, że Twój ród chce Ci powiedzieć, że pochodzisz z takiej linii długowieczności, długowiecznych. Ktoś, tak, w tym rodzie taka, takie długie życie było, ale też osoby były bardzo uduchowione, ta duchowość była ważna i, i, tam była, i tam była duża świadomość, tylko tam były straszne ograniczenia. Twój ród przede wszystkim chce Ci powiedzieć, żebyś Ty, jedyneczko, nie zamykała się na świat, żebyś Ty nie zamykała się w domu, żebyś Ty bardziej wychodziła do ludzi, bardziej była osobą otwartą na ludzi, dla ludzi. Ta samotnia, ta samotność, ona Ci nie służy, tak tutaj te karty mówią. Możesz też być obciążona tak rodowo bardzo mocno jakimiś chorobami, takimi typu właśnie reumatyzm, problemy właśnie z, z, z kośćmi, ze stawami, problemy trochę ze skórą, to może być takie genetyczne. Ale te karty też mówią, że Ty masz skupić się na sobie, Ty masz być tą autentyczną wersją siebie.
O to tutaj chodzi. Ten ród Ci o tym mówi i, mu, i on Ci mówi cały czas, idź w tą duchowość. Tu jest pokazana też informacja, że być może powinnaś, powinieneś pracować z kobietami, z kobiecością, jakieś kręgi kobiet tworzyć, warsztaty dla kobiet, spotkania z kobietami, bez względu na to, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Przecież mężczyźni też mogą takie rzeczy robić, prawda? Praca z kobietami, pomaganie kobietom. Co Twój ród chce Ci jeszcze przekazać? Wszystkie fazy księżyca powinny być dla Ciebie ważne, powinny mieć dla Ciebie duże znaczenie podczas pełni księżyca, podczas nowiu. Wsłuchuj się w swoje ciało, wsłuchuj się w swoją intuicję. Karty tutaj też mówią, że możesz mieć tendencję właśnie do wchodzenia w tą energię prokrastynacji. To jest rodowe. Ktoś miał takie coś, że chciał coś działać, chciał coś tworzyć i za chwilę się bardzo szybko zniechęcał. Przede wszystkim te karty tutaj mówią, że wywodzisz się z pięknego rodu. Kobiety w rodzie były piękne. Urodę mogłaś odziedziczyć właśnie po jakiejś pięknej kobiecie, ale bardzo skrytej, chowającej tą swoją urodę, tą swoją kobiecość. I ty też tak możesz mieć, że ty możesz to skrywać, te swoje piękno, te swoje wdzięki, te swoje atuty. Bardzo skromną możesz być osobą. I tutaj te karty mówią, zacznij to pokazywać, nie wstydź się tego. Ale przede wszystkim twój ród bardzo ciebie prosi, żebyś coś odpuściła. Coś, żebyś odpuściła. I co jeszcze? Co jeszcze chce być przekazane? Żebyś nigdy nie prosiła i nie żebrała o miłość, o nic. Żebyś skupiła się na swoim przeznaczeniu, żebyś odkryła, co jest twoim przeznaczeniem, żebyś wypatrywała tych znaków, które do ciebie wszechświat wysyła, żebyś wsłuchiwała się w swoją intuicję, żebyś pokonywała przeszkody, podejmując ryzyko. Tak się tutaj pokazało, tak? Żebyś działała, ale w prawdzie, w zgodzie ze sobą. I ja tego Tobie życzę. Pozdrawiam. Dwójeczka. Dwójeczka. Już patrzymy, co Twój ród ze strony mamy chce Ci przekazać. Hmm.
I co ja tutaj mogę Ci powiedzieć, dwójeczko? Cierpisz w życiu, bo ktoś bardzo, bardzo cierpiał. Czujesz tą energię. Tu mi się pokazuje u Ciebie taka sytuacja. Czujesz się, że jesteś w jakiejś energii zawieszenia, że nie możesz zrobić kroku naprzód. Wiesz, że zmiany w Twoim życiu są potrzebne. Wiesz, że należałoby ten krok naprzód zrobić, ale z jakiegoś powodu Ty nie wiesz, ale coś Ciebie ogranicza. Coś nie pozwala Ci ruszyć naprzód i to jest rodowe. Tutaj te karty mówią, że cierpisz, bo ktoś cierpiał. Masz taką lojalność rodową. Płaczesz, bo ktoś w rodzie płakał. Te wszystkie smutki, które są w tobie, dobra, wspaniała duszyczko, nie zaczęły się od ciebie. One płyną rodowo. I tu przydałoby się, żebyś ty to dwójeczko ukróciła, żebyś ty powiedziała koniec, ja nie chcę tego dłużej ciągnąć. Tak, jesteś powołana, jesteś powołana do uzdrowienia rodu. To dosłownie o tym mówi. Jesteś powołana do tego, żeby w cierpliwy sposób, z lekkością, z cierpliwością, z miłością, ale też z odwagą, żeby tutaj coś pozmieniać. I to jest Tobie przeznaczone. Czy to się Tobie spodoba, czy nie, zrobisz jak zechcesz, ale karty mówią, jesteś osobą powołaną do uzdrowienia swojego rodu. Tak, widzisz? Ze strony mamy, ze strony kobiety. Bardzo tutaj mocno się pokazało. Ktoś w Twoim rodzie był bardzo zobojętniały na życie i tak patrzę i myślę i mam wrażenie, że ktoś mógł popełnić samobójstwo poprzez powieszenie się, bo Wisielec bardzo często o tym mówi. I, i Ty ten smutek przejęłaś, czy przejąłeś, przejęłeś ten smutek, ale i Ty nie wiesz, dlaczego Tobie jest tak ciągle smutno. Dlaczego tracisz chęci do życia. I temu się tu przyjrzyj. Zrób sobie jakiś wgląd. Przyjrzyj się temu i postaraj się te blokady zdjąć. Co jeszcze Twój ród chce Ci przekazać?
Dzieciństwo jest do uzdrowienia. Bardzo mocno. Jakiś taki czas dorastania, ta młodość, taka ta bardzo wczesna młodość, ten moment, kiedy każdy marzy o tym, żeby jak najszybciej dorosnąć, a wtedy najwięcej błędów się popełnia. Do uzdrowienia masz te popełnione błędy, ale to masz na takiej zasadzie je uzdrowić, że masz sobie wybaczyć. Przestań się zadręczać, przestań żyć przeszłością. Tutaj może też są osoby, które weszły, nie, weszły w nie taki związek, w jaki powinny wejść i być może do dnia dzisiejszego cierpicie z tego powodu, że x czasu temu podjęliście decyzję. Na tamten czas to była słuszna decyzja. To mógł być partner, partnerka marzeń, życzeń, wymodlona, wymarzona, ale z perspektywy czasu okazało się nie. To tak nie powinno być. To nie było to. I tutaj jest takie zadręczanie, takie zawiśnięcie, takie zniechęcenie. Spójrz na to wszystko inaczej i rusz energią naprzód. Potraktuj to jako lekcję życiową, wyciągnij z tego wnioski. Przecież masz tutaj mm, kartę, która mówi o tym, czego to Ciebie nauczyło. I, i działaj, i działaj. Trzeba uzdrowić czakrę serca, ale nie tylko czakrę serca. Wszelkie rany emocjonalne, które tu zostały zadane, jeżeli chodzi o miłość. Tak. O miłość, o związki, o relacje, o miłość do siebie, o miłość do kogoś, o miłość płynącą od rodziców, od mamy, ze strony rodu. Tutaj trzeba to pouzdrawiać, tutaj trzeba to pouwalniać. I Ty jesteś właśnie w tym procesie. I Ty jesteś tą osobą, czy Ci się to spodoba, czy nie, ale wybraną do tego. I następne pokolenia mogą mieć już łatwiej, kiedy Ty zaczniesz nad tym pracować. Co jeszcze Twój ród chce Ci przekazać? Super intuicja. Patrz, jakie masz tu trzecie oko, widzisz? Możesz być wyrocznią, możesz wróżyć z kart, możesz przepowiadać przyszłość. Może Ty nie będziesz potrzebować kart, tylko będziesz taką wiedźmą, wiedźminem, szeptuchą, szeptuchem. Tak, no w Twoim rodzie na pewno były jakieś takie talenty. Wieczny podróżnik, wieczny marzyciel tutaj się pokazał. Mhm. Ale pozwól sobie też na takie chwile słabości, chwilę zatrzymania, chwilę pobycia w ciszy, przeczytania fajnej książki, posłuchania fajnego podcastu. Twój ród też chce Ci powiedzieć, że no zobaczcie tutaj pod spodem talii.
Możesz zawrzeć fajną przyjaźń. I to patrz, zobacz, co tu jest pokazane. To może być przyjaźń między kobietą a mężczyzną. To może być przyjaźń, która wniesie dużo wartości, która odkryje wiele tajemnic. Być może dzięki jakiejś przyjaźni z jakąś kobietą, jeżeli jesteś mężczyzną, albo przyjaźni z jakimś mężczyzną, jeżeli jesteś kobietą. Być może odkryjesz tak naprawdę siebie, odkryjesz w sobie ten pierwiastek męski, żeński, tak? No i tutaj coś z małżeństwem, z miłością jest i tutaj trzeba uzdrowić. Tutaj trzeba to uzdrowić. To było z przeznaczenia, tak miało być i koniec. Były przeszkody, trzeba je pokonać. Do dzieła! Pozdrawiam. Trójeczka. Co ród ze strony mamy chce Ci przekazać, trójeczko? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Mama była zawsze smutna. Mama była depresyjna. Mama się zawsze całe życie martwiła. I teraz przejrzyj się, czy ty, trójeczko, nie powielasz tego schematu. Czy ty się cały czas nie martwisz, nie zadręczasz, nie skupiasz na tym, co będzie jutro, co będzie pojutrze. Twój ród ze strony mamy chce ci powiedzieć, przestań się zadręczać, przestań myśleć o tym, co będzie za jakiś czas. Żyj teraz, w tu i teraz. Oczywiście nie traktuj tego życia zbyt lekko, ale zadręczanie nic ci nie da. Twój ród chce ci powiedzieć, że masz skupić się na sobie, masz coś zacząć budować, zbudować od podstaw, od nowa. Twoje poczucie własnej wartości totalnie legło w gruzach. Jesteś w energii kogoś, kto nie ma zupełnie energii, kto stracił sens życia, kto ma stany depresyjne, problemy ze snem, bo się ciągle zamartwiasz. Może być też taka sytuacja, że może trochę jesteś na swoją rodzinę obrażona, trójeczko, co?
I może tu by trzeba było nad tym w jakiś sposób popracować, może dałoby radę się odobrazić. Hmm? Jak myślisz? Przede wszystkim Twój ród chce Ci powiedzieć, że Ty jesteś osobą, która jest tak jakby powołana w tym życiu. Tak, tak sobie to życie wybrałaś, trójeczko, że Ty masz przebudzać innych do działania, do życia. Na podstawie swojego przykładu, swojego trudnego doświadczenia życiowego, bolesnego. Bo dziewiątka mieczy z czwórką kielichów mówią o tym, że życie Ciebie nie rozpieszczało, nie było tak słodko i kolorowo, jak można by tutaj sobie opowiadać bajki. I Ty jesteś tak jakby osobą wybraną do tego, żeby na podstawie swojego przykładu nauczać innych. Dobry byłby z Ciebie jakiś coach, nauczyciel, doradca. Mogłabyś, trójeczko, wyciągać ludzi z depresji. Mogłabyś, trójeczko, bardzo pomagać ludziom, wspierać ludzi, motywować do zmian. Ale warunek jest jeden. Najpierw musisz zatroszczyć się o siebie. Tak, najpierw musisz zatroszczyć się o siebie. Mogłabyś prowadzić, trójeczko, fajne kursy, szkolenia, jakieś webinary, pisać książkę, mogłabyś fajną książkę napisać, motywującą. Nawet na swoim przykładzie. Możesz być też tak troszkę w takim rozproszonym umyśle. Może ty jesteś w jakimś też ograniczeniu, może, może ty potrzebujesz wolności pewnego rodzaju, bo albo w twoim umyśle, albo w twoim życiu jest jakieś mocne ograniczenie. I twój ród ci o tym mówi, że ty potrzebujesz jakiejś takiej wolności, uwolnienia się. Stara dusza mi się tu pokazuje. Stara, mądra dusza, niedoceniająca siebie. Za, nie doceniasz siebie. A, i jeszcze tutaj właśnie warto powiedzieć, Twój ród chce Ci przekazać, że jeżeli masz problemy finansowe, kłopoty finansowe, problemy z pracą, w niedługim czasie one się wyjaśnią, będzie już tylko lepiej, będzie super. Co jeszcze Twój ród chce Ci przekazać? No widzisz, to są korzenia, to jest ród, to jest rodzina, to jest Twoje plemię. Troszeczkę sens życia, trójeczko, straciłaś. Trzeba uzdrowić. Trzeba uzdrowić jakąś ranę, jakieś serduszko. Być może faktycznie. Być może tu chodzi o to, że komuś trzeba w tym rodzie wybaczyć. Może mamie, może komuś konkretnemu, komuś innemu. Komuś konkretnie innemu, tak? Do, ale do uzdrowienia jest jakaś tutaj rana, serduszko, emocja, żal, smutek.
Nie chciałaś kogoś słuchać, nie posłuchałaś, popełniłaś błąd. I teraz to się gdzieś w twojej głowie mści. Żałujesz tego. A co tutaj mamy jeszcze? Jest cierpienie, jest sabotaż, wewnętrzny krytyk, sabotaż, brak miłości do siebie. Ale widzisz? Możesz to uzdrowić, możesz to zmienić. Zacznij być sobą, ściągnij tą maskę. Tak. Tutaj też pokazała się energia dzieciństwa, młodości. Tam trzeba pogrzebać i nad tym popracować, żeby było lepiej. No dobrze, co jeszcze twój ród chce Ci przekazać ze strony mamy? Tak, mhm. No właśnie. To Ty jesteś tą osobą, która być może teraz potrzebuje pomocy, ale za chwilę będziesz pomagać innym. Jesteś powołana do tego, żeby przebudzać innych ludzi, żeby im pomagać, żeby ich wspierać, nosić w sobie tą tajemnicę. Nieodkrytą jeszcze do końca, ale jak Ty ją odkryjesz, to zobacz, jak Ty będziesz osobą podziwianą. Ty jesteś osobą wielu talentów, wykorzystuj to. I za chwilę do Twojego życia powróci radość, zadowolenie. Gdy słoneczko będzie już coraz na niebie bardziej świecić, to i ta radość do Ciebie będzie wracać. Ale ten czas taki wiosenno-letni tu się pokazał, gdzie możesz odnosić jakieś radości, sukcesy, satysfakcje. Możesz czuć się osobą, która coś zwyciężyła, coś się udało jej osiągnąć. Uwierz w to. A co mamy tutaj pod spodem? Nie izoluj się na spotkania. Korzystaj z różnych eventów, spotkań, tam gdzie będzie tłoczno, głośno, bo, bo to Ci coś da, to Ci czegoś nauczy. Tam możesz poznać ludzi, którzy przydadzą Tobie się później w życiu. Ale jeżeli faktycznie będziesz potrzebowała trójeczkę takiej izolacji, relaksu, to pozwól sobie na to. Czekają Ciebie zmiany, widzisz? I te zmiany przychodzą w finansach bardzo ładnie. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego pięknego życzę. Kolejny filmik będzie właśnie, co ród ze strony taty chce Ci przekazać. Dajcie znać, czy, czy chcecie taki filmik. Pozdrawiam.